Witam Was serdecznie, moi widzowie. Dzisiaj będzie bardzo krótki filmik. Yy, tematem jest ketchup domowy. Słuchajcie, są takie czasy, że naprawdę nie ma problemu z zakupem niskowęglowodanowego ketchupu, ale yy, nie jeżeli chodzi o keto, tak? Pokażę Wam, jak podbić tłuszcze w tym ketchupie. Ja do tej pory używałem tego kotlina, sześćdziesiąt procent mniej kalorii, tylko osiem gramów węgli w stu gramach, ale pokażę Wam, jak to można zrobić jeszcze lepiej w swoim własnym domu. Zapraszam do przepisu. Do tego przepisu będziemy potrzebowali jedna passata siedemset gramów, ocet jabłkowy sto gramów, erytrytol sto gramów, majonez pięćdziesiąt gramów, olej kokosowy pięćdziesiąt gramów, ziele angielskie pięć ziarenek, gorczyca około dziesięć ziarenek, płaska łyżeczka soli, pół łyżeczki cynamonu, trochę czosnku, ostra papryka i pieprz. Wszystko w zależności, jak lubicie mieć doprawione. Proszę, zaczynamy. Przygotowujemy sobie mały garnek na wadze. Jedziemy po kolei składniki. Jedna passata, ocet jabłkowy sto mililitrów, sto gramów erytrytolu, czyli cztery czubate łyżki, pięćdziesiąt gramów majonezu, pięćdziesiąt gramów oleju kokosowego, ziele angielskie i gorczyca. Pamiętajcie, żeby policzyć, ile wrzucamy ziela angielskiego. Ja je wyjmuję na przykład później. Płaska łyżeczka soli, cynamon. Ja mam taką maluteńką łyżeczkę, biorę jej tylko pół. Czosnek suszony, chili lub papryka ostra. Wiecie, że ja tu więcej zawsze. I pieprz. Ja używam akurat ziołowego, ale może być zwykły. Całość w rondelku doprowadzamy do wrzenia i później na małym gazie gotujemy, mieszając jakieś czterdzieści pięć minut lub więcej. Zależy, jaki gęsty ketchup lubicie. Zobaczcie, jak olej kokosowy się tu rozpuszcza. Później to będzie stanowiło wszystko jedną konsystencję.
Nasz ketchup już się gotuje, także zmniejszamy palnik i pozostawiamy na jakieś czterdzieści pięć minut, co chwilę mieszając. No proszę, nasz ketchup już zgęstniał. Możemy go ostudzić. No, lub jeść na gorąco. Pychota. Jezu, jak to pachnie. Z moimi ulubionymi tostami. No dobra, <laughs> mamy kolejne danie, no bo ketchup nie jest daniem, ale to jest super dodatek do każdej potrawy. U mnie jest go pełno dosłownie we wszystkim. A jeżeli ma jeszcze mieć dobre makro pod naszą dietę, także no, chyba nie ma nic lepszego. No cóż, pozdrawiam Was jak zwykle i życzę smacznego. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału. Do zobaczenia przy następnym odcinku.